Nie ma nawet takiej opcji, że dostanie pan paliwo za darmo.
Proszę pani, sprawa dosłownie wyższej konieczności. Co pani zależy?
A no to mi zależy, że ja będę musiała za to zapłacić ze swoich własnych pieniędzy.
Ale te pieniądze nie będą pani już potrzebne. Zbliża się koniec świata, inwazja obcych.
Panie, kupujesz czy wychodzisz?
Leci w nas ogromna kometa z obcymi na pokładzie. Statek UFO. Inwazja. A pani się martwi tylko o pieniądze? Nie wstyd pani?
Wyzywam ochronę.
W październiku mamy inwazję. Nie ogląda pani wiadomości?
A do października mam rachunki. Coś jeszcze?
Ale oni naprawdę tu lecą. Jak przylecą, to na nic tam te wszystkie kariery, sukcesy, pieniądze. To będzie koniec, rozumie pani?
Póki co, dla mnie jedyny koniec to zmiany tutaj i pańskiej wizyty.
No ale...
Żegnam.
Ale UFO. Pani patrzy, nawet tutaj są.
Na środkowym palcu, tak? Pokazać panu mojego?
Nie trzeba, sam wyjdę.
Inwazja.
Ale proszę pamiętać, w obliczu końca na nic tam te wszystkie nerwy, ta cała złość, zawiść. Te wszystkie kariery się skończą, a pieniędzy do grobu nie zabierzemy. A za 100 lat i tak wszyscy o nas zapomną. Korzystajmy z życia tu i teraz, bo nie mamy w życiu nic cenniejszego niż wolność. I to, że jutro znów otworzymy oczy, jest warte więcej niż wszystkie pieniądze tego świata. To jednak mogę darmowe paliwo?